Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż. Czemuż ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą. Uciekaj, dziewczyno, bo cię pobodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz. Ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, kto się śmieje, to znów płacze. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, kto się śmieje, to znów płacze.
Witam, mam na imię Natalia. Kocham śpiewać i kocham konie. Teraz skończył się dla mnie bardzo pracowity czas. Skończyłam nagrywać moją drugą płytę pod tytułem Ojczyzno ma, śpiewaj z Natalią. Jest to moja druga płyta. Pierwsza nazywa się Kolęduj z Natalią.
Oczy, gęsi za wodą, kaczki za wodą. Uciekaj, dziewczyno, bo cię pobodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz. Ja cię nie wydam, ty mnie nie wydasz.
Płyta Ojczyzno ma, śpiewaj z Natalią będzie dołączona do książki pod tytułem Księga Małego Patrioty dla dzieci i będzie ją można sobie kupić wraz z tą płytą. I bardzo bym chciała podziękować wszystkim tym, którzy pozwolili mi ją nagrać, czyli w szczególności mojemu tacie, panu realizatorowi, panu Michałowi i pani Ani za współpracę i za mile spędzony czas przy nagrywaniu tej płyty.
Modre oczy miała, modry mi mrugała, modry mi się śmiała, bo innych nie miała.
Miałem przyjemność zająć się aranżacją i ogólnie produkcją płyty Ojczyzno ma, śpiewaj z Natalią. I tym bardziej się cieszę, że, że właśnie główną osobą, która wykonuje w ogóle te utwory, jest właśnie młoda dziewczynka, która generalnie wie, o czym śpiewa. Starałem się tak zaaranżować te utwory, zarówno utwory mogę nazwać jakże standardowymi, jak na przykład Mazurek Dąbrowskiego czy Rota, znane zapewne przez, przez wszystkich Polaków, jak i utwory, nazwę je współczesnymi, czyli na przykład Serce w plecaku, Dziewczyna z granatem.
I starałem się te utwory tak zaaranżować, żeby zarówno i młody odbiorca, i starszy mógł znaleźć tam coś dla siebie. Czyli też za bardzo nie mogłem przesadzić z tymi aranżacjami, jeżeli chodzi o, o, o kompozycję, ale, ale mam nadzieję, że, że taka forma Państwu się spodoba.
Michał Rorat. Jest to mój nauczyciel gry na pianinie. Yy, bardzo go lubię, jest świetnym nauczycielem, zawsze ma dobry humor i zawsze jest uśmiechnięty. Jest też wymagający i bardzo y, owocnie uczy mnie grać na pianinie, uczy mnie wielu piosenek, y, różnych ćwiczeń.
Się ma. Się robi.
Skup się. Powrócisz tu. Dobra? Tak. Żeby uderzyć, przytrzymać. O.
Uwaga.
Proszę. I rzek. Śpiewaj sobie. Mm, ćwiczymy.
Gdzie płonie słońce?
Gdzie znów?
Nie.
Ale na sto procent. Gdzie cienie brzus, piach mazowieckich dróg.
Bóg.
Powrócisz
Tu. A mi się słowo.
gdzie wierzby pośród pól. Popij sobie. A więc od początku nagrań i jeszcze długo, długo przed, świetnie mi się pracowało z Natalką. Od momentu, kiedy, kiedy ją poznałam, od razu poczułam z nią taką więź. Jest to bardzo pracowita dziewczyna, bardzo zdolna i bardzo świadoma mimo, mimo młodego wieku tego, co robi. Nawet przy drobnych problemach ona szybko łapie, co trzeba zrobić, szybko łapie swój fokus i, i robi swoją robotę. Także w studiu tak naprawdę wystarczyło moje wsparcie duchowe, a ona już robiła swoją robotę.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada.
Y, z panią Anią bardzo mi się dobrze współpracowało. Jest y, chyba najlepszym <laughs> nauczycielem śpiewu. Bardzo ją lubię i dobrze, mam nadzieję, nam się razem y, współpracuje. Myślę, że ona też tak myśli.
Na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Był błąd na pewno przy krzyczeli żeśmy stumanieni, nie? Krzyczeli żeśmy stumanieni trzeba zagrać jeszcze raz, bo ona zaśpiewała krzczeli, krz, krzczeli.
Przychodziliśmy do studia, była krótka rozśpiewka, y, piliśmy bardzo dużo wody.
A, nie chcesz się napić wody na przykład?
Napis, napiłam się przed chwilą.
Okej, dobra.
Wody. Właśnie specjalnie wody.
A, sorry.
No i powoli zaczynaliśmy po jednej piosence. Jak nie wyszło, to jeszcze raz, potem znowu jeszcze raz, aż w końcu wyszło.
Na stos rzuciliśmy spój życia los.
Ale to mam ciągnąć chyba.
No, ciągnąć jest.
Na stos!
Ale możesz tak samo urwać i też będzie okej. Mam być po prostu pewnie.
Atmosfera była y, czasem śmieszna, czasem bardziej napięta, gdy trzeba naprawdę było coś zaśpiewać, a nie wygłupiać się.
Tu. Dobra, przygotowanie do startu, start. Drrn.
Tak okrągłym, ładnym dźwiękiem. Mm-hmm. Jesteś napita, najedzona, wszystko jest okej?
Jeszcze jeden łyk wody, przepraszam.
No, napij się, na spokojnie. To było bardzo dobre, co, co śpiewałaś. Takim właśnie dźwiękiem. Długim, spokojnym, ale jednocześnie dużo energii, okej?
Mhm.
Moim zdaniem było to bardzo fajne y, doświadczenie, y, <laughs> bardzo fajne miejsce i bardzo fajny spędzony czas tam, w tym studio.
Gdy los cię rzuci gdzieś w daleki świat, gdy rzucisz szczęście swe i po...
Gdy rzucisz szczęście swe.
Zamiast?
Gdy los cię rzuci gdzieś w daleki świat, gdy zgubisz szczęście swe.
Aha. Gdy zgubisz szczęście swe... Tak.
Tak jest. Gdy los cię rzuci gdzieś w daleki świat, gdy zgubisz szczęście swe i poznasz życia smak, zatęsknisz do rodzinnych stron i wrócisz tu, wrócisz gdzie twój dom, powrócisz tu, gdzie
Natalka podczas pracy w studiu odnajdywała się bardzo dobrze. Ja nie zapomnę dnia, kiedy Natalia pierwszy raz przyjechała do studia. Jak taki mały pies, który pierwszy raz zobaczył śnieg. Nie wiedziała, o co w tym wszystkim chodzi, ale, ale bardzo szybko, bardzo szybko, jak taki kameleon, potrafiła się odnaleźć w otoczeniu i tym bardziej widać, że, że Natalia po prostu jest, jak dla mnie, no, stworzona do, do pracy w studiu i w ogóle do, do śpiewania. Ma, ma dziewczyna naprawdę talent.
powrócisz tu, powrócisz tu.
Cisz tu. No.
Tak, tylko tam, wiesz, Natalia nie zaśpiewała tego, bo...
No. Mm, mm. Teraz, czy nie, czy widzisz, tempo się nie zmienia. Jest, jest, jest.
Nie, nie, jest to samo.
Jest tylko trzeba było prze, prze, przesunąć.
A, tylko pewnie nie zrobiliśmy tego, wiesz.
Wydaje mi się, że Natalka przed moimi lekcjami traktowała bardziej to śpiewanie troszeczkę jako, jak zabawę, yy, trochę jak przygodę. I oczywiście to jest zabawa i to jest przygoda, ale ja jej troszeczkę otworzyłam oczy i powiedziałam, że Natalka, nagrywasz płytę, Drugą płytę już z kolei, pierwsze były kolendy, teraz nagrywamy troszeczkę trudniejszy materiał, poważniejszy i to jest Twoja super szansa, którą dostałaś i trzeba troszeczkę poważniej pomyśleć o tym, nie tylko jak o zabawie, tylko jak o pracy i jak, jak o wielkiej szansie dla takiej małej dziewczynki.
Brzmi jak telefon telewizji. Nie?
I to była też taka lekcja, którą odbywałyśmy za każdym razem, że trzeba tro-, troszeczkę się spiąć i potraktować to jak y, misję po prostu w jakimś sensie do wykonania. Usta wyraźnie, usta otwieraj, dobra? Żeby nie było tu pieska. Wiem, że to jest wysoko, ale przez mur, ta, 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 tu, ta, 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 ta. Na ile możesz, otwieraj usta, dobra? Szeroko.
Płytę rozpoczyna wiersz cytowany właśnie przez Natalię, którego autorem jest Władysław Bełza, a wiersz nosi tytuł Katechizm polskiego dziecka.
Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Czym ty dla niej, wdzięczne dziecię? Coś jej winien? Oddać życie. Ta płyta jest bardzo bliska mojemu sercu, ponieważ y, y, śpiewam w niej patriotyczne piosenki, które y, są opowieścią tak jakby o historii Polski, o losach Polaków, o walce o niepodległość i o Polsce. I ja y, bardzo szanuję tradycję, jestem patriotką, a patriotyzm rozumiem tak, żeby szanować ojczyznę, tradycje i żeby przekazywać je dalej. Jedną z takich tradycji, którą w rodzinie bardzo pielęgnuję, jest powstanie przy Mazurku Dąbrowskiego i trzymanie się prawą dłonią za serce. Jest to taka tradycja, którą naprawdę pielęgnujemy w mojej rodzinie.
Uważam, że każdy Polak y, powinien zainteresować się tego typu twórczością, tego typu y, utworami, a w szczególności y, fajne jest to, że właśnie nagrywa to młoda, młoda dziewczynka, dlatego że uważam, że każdy od dziecka powinien zostać uświadomiony, jak to wszystko wyglądało, na czym, na, na czym nasza Polska została zbudowana, jak, jak odzyskiwaliśmy razem niepodległość, więc ja uważam, że, że taki kontrast pieśni, które są naprawdę pieśniami historycznymi, które opowiadają o tym wszystkim. I do tego dziecko, które wykonuje te pieśni, jest to moim zdaniem też taki nasz celowy zabieg.
Wydaje mi się, że taka płyta z piosenkami patriotycznymi jest bardzo ważna. Śpiewamy w szkole podstawowej Czerwone Jabłuszko i koniec. Dzieci raczej niechętnie do historii podchodzą, na pewno nie wszystkie chętnie, więc taka płyta, która w taki sposób lekki pokazuje tak naprawdę nasze korzenie, naszą historię, dzieciom, które nie mają o historii pojęcia, jest bardzo potrzebna dla każdego i to będzie dla mnie, według mnie idealny prezent, żeby troszeczkę tą barierę trudnych czasów przełamać i opowiedzieć coś więcej.
Patriotyzm to tak naprawdę wiara w kraj, wiara w Polskę w naszym przypadku. Ja wierzę w Polskę, znam jej historię i, i jest ona straszna, ale warto ją znać.
Czerwone jabłuszko,
Skończyło się? I już widzę od razu początek. Czerwone! Tak ma być, a nie czerwone. Rozłazić się.
czerwone jabłuszko. Co jest nie tak? O, taki był. A, to poczekamy.
Ja jestem bardzo zadowolona, że tak młoda dziewczyna, rozbawiona, bardzo pozytywna, potrafiła ugryźć tak trudny temat, a jednocześnie pozostać w tym wszystkim dzieckiem.
Z młodej piersi się wyrwało w wielkim bólu i rozterce i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może tak, że jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szlochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Zachęcam do odsłuchania mojej pierwszej i drugiej płyty, jeśli ktoś jeszcze jej nie słuchał, i komentowania i dawania łapkę w górę albo w dół. W dół łapkę też przyjmuję, ale cieszyłabym się, jak będzie łapka w górę.
Poszedł żołnierz na wojenkę, poprzez góry, lasy, pola, z śmiercią razem szedł pod rękę. Taka jest żołnierska dola. I choć go trapiły wielce kule, gdy szedł do ataku, Żołnierz śmiał się, bo w plecaku miał w zapasie drugie serce. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może tak, że jest w rozterce zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, słuchasz tę piosenkę, tę jedyną. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
To się wytnie.